Cześć, siemanko, z tej strony Sebastian i dzisiaj pokażę wam, jak padłem z moimi, można powiedzieć, jedynymi itemkami na nowej edycji BOXPVP klocunie kropka p l. No więc co, zapraszam do oglądania. Ale jeszcze przed tym macie losowanie na dwa staki gigamonet. Jedyne, co trzeba zrobić, to zostawić łapkę w górę i subskrypcję i zostawić e, komentarz ze swoim nickiem. Miłego oglądania. Dobra widzowie, my już jesteśmy, tak się prezentuje nasz ekwipunek. Niektóre części nawet są ciupapi. E, Mieczyk mistrza, myślę, że to nie są jakieś słabe itemy. No tutaj dwanaście koksów, potki, dużo fajerwerek. No, kilof mistrza to w sumie możemy sobie zamienić. O, no, jednak słabe by było się z nim wywalić. A nie będziemy kopać. No więc co, widzimy się, jak będzie jakaś akcja. Jakie im bomby sadzimy? Ty, ja mu zdjąłem z czterysta. O kurde. Ej, dobra, też mi dużo zdjął. Co jest? Trzeba uważać, bo jakbyśmy się wyrąbali, to by było nieciekawie, szczerze. O kurde, widzowie. Dobra, jest nieciekawa sytuacja, ale dobra. Dobra, trochę... Kurde, ej, zestresowałem się, dobra. Stresik był lekki. Patrzcie, pada ktoś. Pada ktoś. Tyły, plecy mi jeszcze robią. O, dobra. Co jest? Pół serca! Jezus! Jakim ja... I dobra, czekajcie. O nie. Dobra. I dobra, widzowie, jest przypał. Jest przypał. Jezu. Dobra, jeszcze ucieknę. Jezu, dobra, widzowie, padamy. Ja pier... Padłem! Czemu ten generator musiał się odrodzić? Boże. Dobra, widzowie, to by było na tyle. Jak się okazało później, to był klan top jeden gracza, więc no, było ogólnie ciężko. Więc co, siemano.